Witam Was, słuchajcie, jesteśmy kolejnego dnia. Jestem bardzo wkurzony. Zaraz Wam powiem, o co chodzi. Nie, ja nie jestem wkurzony. Przepraszam, ale ja to muszę powiedzieć, za przeproszeniem. Jestem wkurwiony, bo tak, bo wczoraj nagrywałem właśnie sushi. Testowanie sushi pałeczkami. Czytałem tutaj przepis fajnie i oceniałem te sushi. I co? I później miałem za mało pamięci w telefonie i usuwałem pliki z telefonu. Ale zawsze zostawiałem jeden plik, na którym jeden plik zostawiałem, na którym wszystkie były filmy z telefonu, które nagrywałem i nigdy mi się nie usunęło, ale widocznie te filmy jakoś musiały się zapisać w innym pliku, które usuwałem zawsze i tym razem też usunąłem wczoraj. No i nagrywam, nagrywam wieczorem i później patrzę, chciałem sobie przegrać te filmy na komputer, żeby zmontować ten filmik. Patrzę, nie mam tego. Ja mówię, Boże, co jest, nie? I mi się przypomniało, że ja pliki jakieś usuwałem. I mi się niechcący usunęły pliki. Byłem taki wkurzony, bo wiecie, bo człowiek się, wiecie, bo starałem się, tutaj nagrywałem, wszystko, bo to było takie naturalne, nie? I nie ma tych filmów. Później pisałem do szwagra, czy tam, czy można jakoś powrócić te filmy. Ściągnąłem sobie ten program na komputer. One się przesyłały, jakieś tam te pliki. Odzyskiwałem je, ale tyle tego było, tyle tego jest i w sumie prawie wszystko przekopałem. I nie ma tych filmów. Ja to usuwałem i znowu podłączam ten telefon i tak od wieczora w sumie. I mówię, nie, nie ma to sensu, po prostu już dobra. Stało się, to się nie odstanie niestety. Myślałem, żeby po prostu nagrać od nowa te testowanie tego sushi. Kupić, no ale stwierdziłem, że to jest bez sensu. Kupowanie, znaczy nie kupowanie, tylko nagrywanie tego, bo to, co ja nagrywałem, testowałem, oceniałem, to wszystko było takie, wiecie, na spontana, takie prawdziwe, a jak ja bym to nagrywał drugi raz, to by było takie sztuczne bardziej. No tak mi się wydaje, więc Także, bo ja nawet pokazywałem opakowanie tego sushi, wszystko. No niestety opakowanie od sushi macie w miniaturce, jakie to jest sushi z Biedronki. Powiem wam oczywiście, w sumie bym to... Dobra, może to zjem w sumie, żeby się nie zepsuło. Także zostały mi tylko 4, bo to były po dwa takie. Każdego były po dwa, znaczy tych trzech były... Tego małego było 3, tego były po dwa, czyli ja zjadłem wczoraj po jednym i zostały jeszcze pałeczki. I były jeszcze sosy, ja też oceniałem te sosy i mówiłem, i się starałem, i się produkowałem. Ale dobra, zmierzając, nie będę zanudzać. Po prostu jeszcze raz, ja wam po prostu powiem oceny, ja oceny nie będę zmieniać. Ja powiem wam oceny, które ja wczoraj dawałem temu wszystkiemu. No a teraz po prostu zjem i jeszcze raz się zdelektuję i zobaczę, czy serio to... No jeszcze raz posmakuję, żeby być takim pewnym na 200%, nie? Tego. Zaraz wam powiem. I wiecie, ja nawet tymi pałeczkami w perkusję grałem. To wszystko tak fajnie, wiecie, waliłem o ten, nie? Mówię, nie, no masakra jakaś. O takie pałeczki. No ale mówię, co się stanie, to się nie odstanie. Nie ma czym się przejmować. Jeszcze inne rzeczy będę kosztował, próbował, będę nagrywać, także nie dołuję się tym, ale no byłem mega wkurzony. Dobra. To może najpierw posmakuję, żebyście wiedzieli, żeby nie było tak, że ja kłamię i nie smakuję tego, bo wczoraj zjadłem to, ale się niestety nie nagrało. Jak ja mówię, aż mnie głowa boli, nie? Nawet mi teraz lepiej chyba nawet smakuje. Jezu. Nie mogę tego złapać. O Boże. Nie no, masakra jakaś. Jak się to łapie? Poczekajcie. O ja pierdzielę. Nie złapię teraz.
Powiem wam, że teraz mi jakoś na drugi dzień lepiej to mi to smakuje. Nie wiem czemu, może wczoraj się czymś najadłem. Nie mam pojęcia, już nie pamiętam. Ale jaka była moja ocena? Wam pokażę. Tutaj na pierwszym miejscu, które dla mnie były najlepsze, to były to i to, to i to. To było takie już, no tak, to jest ogólnie zjadliwe. Ja to wczoraj mówiłem, no nagrywałem już, nie wspominam tego nawet. Tutaj jest po prostu z taką surową rybą, z takim tuńczykiem. To jest taki tuńczyk w oleju, a tutaj jakby taki tuńczyk. Albo z łososiem to jest coś takiego. Także, no ja nie lubię, jak mi coś tak śmierdzi, takich tuńczyków znaczy ja lubię tuńczyk na kanapkę, bardzo uwielbiam, ale tutaj w tym połączeniu tak tego. A tu mi w ogóle nic nie śmierdzi, to jest taka jakby taka, to tak wygląda, jakby taka ryba była, filet, paluszki rybne, takie, możecie je wszędzie kupić, takie paluszki rybne i to ta rybka, i w takiej panierce w środku jakby było, no to tak, dla mnie to tak wygląda. Czyli to było najlepsze, a to tak już na drugim miejscu, nie? No i tam były jeszcze sosy. Czyli tak, żeby nie skłamać, oceniałem tak. Te sushi, uwaga, czekaj, demonstruję. Te sushi dałem punktu, o Jezu, ja już nie pamiętam. Czekajcie. Tego sushi oceniłem na 5 punktów. A, bo punktacja była do 10, nie? I ja to oceniłem na 5 punktów. To oceniłem na 5,5, bo troszeczkę jest dla mnie lepsze od tego. Mi chodzi zwłaszcza o rybę, nie? A to oceniłem chyba na 7 punktów? Czy 8? Nie, oceniłem to na 9 punktów, sorry. To oceniłem na 9 punktów, bo powiedziałem, że dychy nie dam, bo nie mam porównania z innymi susiami. Kupiłem ostatnio w Aldiku, znaczy ostatnio, już jakiś czas temu, już minęło, w tamtym roku to było, przed świętami chyba. I to tak mi nie smakowało, ale przez jakiś sos okropny. Nienawidziłem tego sosu. Bleh. Z tego sosu. I to dałem 9, żeby tak nie było, że to mega jakoś mi smakuje, nie? Czyli to po dziewiątce, a to 5,5 i 5. No i tam był taki sos, był taki sos ciemny, on był taki dziwny, taki gorzki, ja nie lubię takich sosów. Był taki chrzan zielony, ja nie wiem, co to jest te wasabi, czy to jest to zielone, czy to jest ten sos, nie mam pojęcia, ja się nie znam, także mi tutaj nie komentować.
Jak coś, to napiszcie mi, co to jest wasabi, bo ja nie wiem. I tak, i ten chrzan był ostry, jak się samego wzięło, a jak pomoczałem te sushi w tym, to mi na to smakowało. No i była jeszcze taka kapucha, taka śmierdząca, jakbyś kurwa ten dodał chemię, wlał do tej kapusty, dziwne to było. I ja oceniłem chyba tak, ten chrzan oceniłem chyba, mi się wydaje, na 4,5. 4,5 dałem na ten chrzan, bo to nie było jakieś zajebiste, fajne i dobre, ale zjadliwe bym zjadł, czyli 4,5. Ten sos niedobry dałem 1 punkt, bym dał 0, ale żeby tak było, że 0, że bez punktacji, czyli dałem 1, czyli najgorsze. I tą kapustę chyba oceniłem na 3 punkty. Na 3. Bo to nie jest jakoś mega obrzydliwe nie było. Tak, i 3 punkty. I taka była moja ocena. Tak, czyli chrzan 4,5, sos 1 punkt. Znaczy nie mogę nawet wam tego pokazać, bo mówię, mega się wkurzyłem, bo ja to wszystko nagrywałem. Ale tak podsumowując krótko, jeszcze nie raz będziemy pewnie sushi jakieś inne, z innego sklepu testować. Dzisiaj właśnie wychodzę, to zobaczę, jakie jest sushi. Idę właśnie chyba do Kauflandu, więc zobaczę, jakie tam będzie. I też przetestujemy i może też fajnie nagram. No i taka kapusta na 3 punkty. I to była moja punktacja. A, i jeszcze była cała punktacja odnośnie tego opakowania całego z Biedronki. Ja te sushi, całe opakowanie sushi z Biedronki oceniłem, też oczywiście punktacja do 10, oceniłem na punktów, muszę sobie teraz przypomnieć, bo nie pamiętam. Ja nie wiem, ile punktów dałem. Ja chyba dałem 5 punktów za to. No, dałem 5 punktów. 5 punktów. Bo mi te sosy nie smakowały. Tak, ja chyba dawałem 5 punktów. Teraz mi się już trochę przypomniało. Dawałem 5 punktów ze względu na to, że te sosy mi bardzo nie smakowały. Tak już w cudzysłowie mówię. No i zwłaszcza ten płyn, no ale to już nieważne, że te sosy tak, one były takie nie za bardzo. Tutaj jest ta ryba taka w środku. No i mówię, 4 nie mogę dać, bo za mało, 6 nie mogę dać, bo już jest za dużo. Żeby ocenić, czyli dałem po prostu 5 punktów. Czy 5,5? Nie, chyba 5 punktów dałem. Dałem 5 punktów.
Także to było na tyle z tego sushi. Przepraszam was niestety, ale to nie jest moja wina, usunęły mi się te filmy, ale mam nadzieję, że się nic nie stało, jeszcze nagramy. Także dzięki, jeżeli taki film wam się podobał, na pewno był bardzo ciekawy. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być z każdym kolejnym filmem, a może chcecie właśnie takie filmy z testowania różnego jedzenia, jakichś słodyczy albo jakichś innych rzeczy, no to właśnie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Siema, cześć! Psz. O kurde! Spadliście! Oj, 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 oj. Skończyłem.
First train on the plane, we were flying to the mountain, all across the ocean, and there we go again. Walking in the streets, lost in new places, a million new faces, diving deeper in the world, riding on the road.